Okej, a więc hej, witajcie, ja jestem Adam i gramy sobie w Bedwars na serwerze CraftPlay i w tym momencie możesz zostawić łapeczkę w górę i subika, jeśli jesteś osobą nową. I słuchaj, na dole masz link do Discorda, wbijaj na niego. Ostatnio, powiedzmy, staram się go jakkolwiek rozpromować, więc zapraszam cię, mam nadzieję, że ci się spodoba. Link na dole. I co, widzimy się już na odcinku, więc wow.
Okej, a więc cześć, witajcie, jesteśmy już na pierwszej arence w tym odcinku i ogólnie, co widzowie, musimy budować to łóżeczko, musimy budować właśnie to łóżeczko, ponieważ to łóżeczko da nam totalną, totalną wygraną, widzowie, dlatego spróbujmy budować to łóżeczko jak najszybciej. Gra z nami dzisiaj Danielek, siema Danielek, WTF, co ty robisz, Danielek, co ty robisz, nie wiem, co się w ogóle dzieje, nie mam pojęcia. Gramy sobie na Craftplayu w ogóle, no nie wiem, czy powiedziałem to na wstępie, ale no gramy sobie na Craftplayu, dwójki, ponieważ no, nagrałem to o godzinie dosyć wczesnej, a no jest mało osób ogólnie na serwerze, dlatego solówki nie miałoby jakiegokolwiek sensu, dlatego gramy sobie w duo. Danielek fajnie buduje łóżko, mam nadzieję, że... Dobra, myślałem, że nie mam wieśniaków, ale tutaj są wieśniacy. I dobra, Danielek sobie gdzieś tam, co ja robię? Nie wiem, co się dzieje w ogóle. Dobra, co ja robię? Co ja robię? Skupienie, skupienie, full skupienie, dobra. No, full skupienie, Adam, kupiłeś dwa miecze. Po co? Nie mam pojęcia. Okej, dobra, mamy TNT, mamy troszeczkę delikatnie zbyt mało wełny. Danielek wyszedł z gry. Serio, Danielek? Czemu ja mam takiego zawsze pecha do teammateów? Nie mam pojęcia, dobra. Więc zostaliśmy sami, zostaliśmy sami. No i już jest problem, ponieważ jestem nobem i sobie nie dam rady sam, pewnie. Lecimy, lecimy. Ziu! Szybki jak błyskawica. Nie wiem, gdzie ja mógł polecieć? Zbierzmy M, czy to jest dobry pomysł? Wątpię, że to jest dobry pomysł. Mi się M nie przyda aktualnie zbytnio. Się puka za oknem, WTF, ptaki. Okej, dobra, zlećmy sobie. Mógłbym zejść po schodach, ale po co? Nie widzę sensu. I nie mam łóżka. No jak to się stało? Nie mam pojęcia. Ajajajajaj, widzowie, ajajajaj, widzowie, dobra, ale nie ma co się w ogóle przejmować tym, że nie mamy łóżka. Ponieważ możemy iść do czerwonych, którzy też nie mają łóżka, ale u nich możemy zabrać sobie jakieś surowce z czerwonego. Po co ja nie postawiłem bloku? Nie mam pojęcia. Siema Kamilos. WTF. Siema Kamilos. Kamilops. <laughs> Nawet nie Klops. A nie odpisze mi pewnie, czy odpisze, zobaczymy. Kamilos, nie awkuj. <laughs> Dobra, Kamilos nie awkuje jednak, więc jest git, jest git. Dobra, nie wiem, co się stało. To nie jest skill, to nie jest skill, definitywnie. Był żółty? Nie wiem. Nie wiem, co ja robię w tym momencie. <laughs> Nie wiem. Nie wiem, co ja odwaliłem. Ale dobra, zabiłem ich i zniszczyłem im łóżko. Tylko Piotrek żyje, więc jest okej. Szczęście mam troszeczkę wełny, więc jak jakoś, nie wiem, mam szansę stąd jakoś wyjść z tego miejsca. To nie mam pojęcia. Znaczy, nie wiem.
Znaczy nie wiem, co ja w ogóle robię. Gdzie jest mój przeciwnik? Nie mam pojęcia. Okay, mój przeciwnik mnie nie widzi, więc mogę go skubać z tutaj hitów. Oczywiście. Oj, nie tak, nie tak. Nie tak to miało wyglądać, widzowie. Dobra, za chwilę kupię kolejnego fireballa i go skubimy tym fireballem. Jest chyba jedyna taka mi się wydaje całkiem... Jestem rozjaśniony jakoś, nie wiem, światło mi świeci na mnie. Co on tam robi w ogóle, nie wiem. No co jest, nie wziąłem tego. Biały tam... Nie, nie jest... Nie wiem, jest jakiś... Szklanka, jakieś szklankę, to jest morski, okej. Siema szklanka. Yo. What's up? Co tam, byku? Co tam u ciebie szklanka, powiedz mi. Szklanka zginął. Jest git, jest git, jest git, szklanka zginął, koks. Zostałem tylko ja i... Nie, nie tylko ja. Czerwoni mają łóżko. Aj, aj, aj. Trzeba będzie zniszczyć czerwonych jakoś, ale trzeba się jakoś fajne, niech fajny... Kamera laguje? Czemu kamera laguje? Co się dzieje? Co się dzieje? Panie, co jest z tobą nie tak? Czemu lagujesz? Nie mam pojęcia. Wybaczcie mi w ogóle takie właśnie jakieś problemy, czy z kamerą, czy coś. Ale nie nagrywałem dawno z kamerką i... Nie no, kamera laguje kamera, nie wiem czemu. Widzowie, wybacz mi takie problemy, wybacz mi takie problemy, one są... Nie poradzę nic, znaczy poradzę, ale to na przyszłym odcinku, bo teraz nie wiem niestety, jak ten problem naprawić. Jest zlagowana ta kamera, tylko nie spytaj debil. No jest zlagowana kamera, nie poradzę nic na to niestety. Nie wiem, jakoś się muszę ją jakoś naprawić, ponieważ to nie jest najlepsze, jak ona tak. Mam 4 ten, to kupmy sobie, za ile tu jest, nie mam pojęcia za ile tu jest ten. Sharpness, o! Nie no, są lagi kamery, zbyt, zbyt dużo, chyba ją wyłączę. To nie ma sensu chyba. Tylko przeszkadza chyba w oglądaniu, nie mam pojęcia, wyłączyłem ją. Za 4 będzie sharpness, aby był za 4. Jest 4 sharpness, okej. Ksuwa, koksuwa, leksuwa. Gdzie są jacyś moi przeciwnicy, którzy chcieliby zostać sklepani przez moją siłę mocy koksowości, widzowie? Gdzie jest jakiś tutaj pan, który potrzebuje dostać lepę moim mieczyksem? Plecy, plecy, plecy! Nie wiem, co ja zrobiłem. Mój teammate... Nie, zabiłem mojego teammate'a, nie, znaczy teammate'a, przeciwnika, ale... Mi się powiedzmy, nie wiem. Nie wiem, co się dzieje w tym momencie. Gdzie jest mój przeciwnik, gdzie jestem ja? Nie wiem. <laughs> Strasznie jest zszokowany aktualnie. Dobra, lećmy tutaj. I gdzie jest baza czerwonych?
Baza czerwonych jest pewnie gdzieś w ogóle z drugiej strony, nie? Zająć życie, pewnie tak jest, jak nic. Tam jest baza czerwonych, okej. Nie wierzę w to, tak blisko.